Dzisiaj moim gościem jest pani Karolina Pol, właścicielka firmy EduKaPol. Dzień dobry, pani Karolino.
Dzień dobry.
Pani Karolina od trzynastu lat związana jest z edukacją. Swoją karierę zaczynała jako nauczyciel języka polskiego i dyrektorka przedszkola i żłobka. Zdobyte w tym czasie doświadczenie wykorzystuje dziś we własnej firmie szkoleniowej. Zajęcia, które prowadzi pani Karolina, pomagają nauczycielom doskonalić ich warsztat pedagogiczny. Zdobywają na nich nowe umiejętności oraz przydatną wiedzę o tym, jak wprowadzać innowacyjne metody edukacyjne. Z panią Karoliną porozmawiamy dziś o zapowiadanych przez Ministerstwo Edukacji Narodowej zmianach w oświacie. Pani Karolino, jedną z postulowanych przez M E N zmian miałoby być usunięcie prac domowych z edukacji wczesnoszkolnej. W praktyce oznaczałoby to, że dzieci w klasach jeden trzy nie dostawałyby obowiązkowych zadań domowych, a więc tak naprawdę można by się zastanawiać, czy miałyby szansę w domu utrwalić materiał, który tak naprawdę był, jest przerabiany na lekcjach. Jaki jest Pani pogląd na taką zmianę? Pogląd jako nauczyciela i pogląd jako rodzica dziecka, które uczęszcza do drugiej klasy szkoły podstawowej.
Jeżeli chodzi o brak zadań domowych, jest to zagadnienie bardzo złożone, wielowymiarowe i uważam, że dyskusja też powinna być właśnie prowadzona z wielu perspektyw, ponieważ brak zadań domowych z pewnością odciąży polskie rodziny, których życie aktualnie we współczesnym świecie jest naprawdę bardzo dynamiczne, jest bardzo dużo obowiązków zawodowych, wymiar godzin pracy rodziców jest też dość długi, tak samo jak czas spędzany dziecka w szkole również czasami trwa nawet do godziny piętnastej, szesnastej. I kiedy dziecko wraca ze szkoły, kiedy rodzice mogą już odejść od tych obowiązków zawodowych i skupić się na tym życiu rodzinnym, okazuje się, że gdy dziecko wraca ze szkoły, rodzice kończą pracę, zanim zjedzą posiłek, już jest godzina późno popołudniowa, czasem nawet zdarza się, że jest to godzina wieczorna. I jeżeli polski uczeń siada do lekcji w godzinach późno popołudniowych albo wieczornych, to naprawdę jego kondycja taka psychofizyczna niemalże po całym intensywnym dniu już jest dość słaba i na pewno trudno będzie mu o skupienie. Wspaniale, kiedy na przykład zadania domowe do tej pory były zadawane z takim wydłużonym terminem realizacji, bo to powodowało, że faktycznie w tym życiu rodzinnym mogliśmy sobie zaplanować, którego dnia optymalnie będzie, żeby już móc skupić się na realizacji konkretnego zadania domowego. Ale nawet jeżeli te terminy zadań domowych były wydłużone, To niech pierwszy rzuci kamień ten, kto nie zna sytuacji, w której mimo że był tydzień na realizację zadania domowego, to dowiedzieli, rodzice dowiedzieli się od dziecka na wieczór przed dniem, kiedy trzeba było to zadanie zdać, że faktycznie jest to zadanie domowe, że wymaga ono jeszcze zaangażowania w ten proces rodzica, bo faktycznie, kiedy my odejmiemy ten obowiązek zadań domowych, to będziemy mieli też więcej wolnego czasu. Zadania domowe często właśnie z góry zakładają też przede wszystkim na tym etapie edukacji wczesnoszkolnej, zakładają tako, takie bezpośrednie wsparcie rodzica i są takie zadania domowe, które troszeczkę mogą być na wyrost możliwości ucznia, bo nawet jeżeli on wykona daną pracę techniczną, to zapewnienie materiałów potrzebnych do realizacji tej pracy technicznej bardzo często stoi właśnie po stronie rodziców. Z autopsji wiemy, jak to wygląda, że czasami połowa rodziny jest zaangażowana, bo rodzice szukają przyborów na przykład papierniczych, a dziadkowie idą do pasmanterii, żeby też takie materiały uczniowi zapewnić. Poza tym nie zawsze też te zadania domowe, one brały pod uwagę właśnie takie możliwości tego w stu procentach samodzielnego wykonania tego przez ucznia, bo faktycznie tym bardziej na tym etapie, gdy, gdy rozmawiamy o dzieciach w wieku od siedmiu do dziewięciu lat, to wsparcie rodziców przy zadaniach domowych zawsze było nieocenione, więc brak tych zadań domowych, nie ukrywajmy, na pewno pozwoli na to, że polskie rodziny odzyskają więcej wolnego czasu, ale też jest druga strona medalu. Też jest druga strona medalu, bo jeżeli chodzi o nauczycieli, to nauczyciele realizują treści zawarte w podstawie programowej i zadania domowe, które są uczniom zadawane, one oczywiście są jakby, ja tak to nazwę, przedłużeniem realizacji tych treści zawartych w podstawie programowej. Czyli są to zadania, dzięki którym uczniowie też pozyskują umiejętności, pewną wiedzę, rozwijają się poznawczo, więc też zadania domowe jak najbardziej mają na celu rozwijanie kolejnych kompetencji, też realizacji treści zawartych w podstawie programowej, bo mówiłam o tym, że życie polskich rodzin jest bardzo dynamiczne, ale tak naprawdę życie nauczyciela, realizacja przez niego zajęć i sprostanie takim odgórnym właśnie wymaganiom też jest takim procesem naprawdę bardzo intensywnym.
Dobrze, wspomniała Pani o podstawie programowej.
Tak.
Czy w związku z planowanym właśnie rezygnacją z prac domowych, ja, jak Pani rozumiem, że naturalnym wydaje się postulat M E N-u, żeby jednak tą podstawę programową odchudzić?
Tak, zakładane, to znaczy zakładane jest odchudzanie podstaw programowych, tylko wydaje mi się, że tych zmian, które do tej pory wydarzały się w edukacji, było na tyle dużo, że każda teraz prognozowana zmiana może budzić pewnego rodzaju lęk, strach, pewne obawy przed tym, co się wydarzy, przed tym, czy ten proces znowu nie będzie zbyt dynamiczny, czy nie będzie chaotyczny. Właśnie fakt, że bardzo dużo, przez dużo zmian w edukacji przeszliśmy, prognozowanie kolejnych zmian powoduje w nas pewne obawy, czy te kolejne zmiany przypadkiem znowu nie będą zbyt dynamiczne, w zbyt może szybkim czasie. Na pewno odchudzanie podstaw programowych powinno być takim procesem, wierzę w to, że tak będzie, bardzo przemyślanym, konsultowanym, przemyślanym, zrobionym w sposób naprawdę bardzo uważny. Polska edukacja potrzebuje stabilizacji. To musi być przemyślane na tyle, żeby brać pod uwagę właśnie jakby równoległe zagadnienia, treści programowe, biorąc pod uwagę przedmioty, ze względu na to, że przykładowo no nie możemy dopuścić do sytuacji, w której odchudzenie podstawy programowej z matematyki o wykreślenie pewnych treści spowoduje, że wykreślimy te zagadnienia, które jakby zostaną w podstawie programowej chociażby fizyki i będą obligatoryjne, żeby te umiejętności matematyczne, które zostały z podstawy programowej matematyki wykreślone, że po prostu teraz nagle będzie problem, bo one będą obligatoryjne dla nauczania fizyki. To jest sytuacja i taka obawa analogiczna również, jeżeli chodzi o przedmioty takie jak język polski i historia, więc na pewno polska edukacja potrzebuje stabilizacji, bardzo takich przemyślanych, konsultowanych i rozważnych decyzji. Wierzę, że tak będzie.
Wspomniała Pani o, o języku polskim. Chciałam się zapytać, jak właśnie w kontekście odchudzania podstawy programowej, zadań domowych, jak, jak, jak sytuacja będzie się kształtować, kształtuje się obecnie z lekturami szkolnymi? Właśnie w klasach jeden trzy.
Nawiązując bezpośrednio, nawiązując bezpośrednio do pierwszego etapu edukacyjnego, gdy rozmawiamy o edukacji wczesnoszkolnej, to jeżeli chodzi o lektury, pamiętajmy o tym, że Lista lektur jest listą i te lektury, które właśnie są w niej zawarte, one są przewidziane na etap edukacyjny, tak, czyli na trzy lata, więc tutaj jest bardzo duża odpowiedzialność po stronie nauczyciela, bardzo duża też taka wrażliwość nauczyciela związana z tym, że on będzie też decydował o tym, w której klasie, które lektury z tej listy zostaną omówione i ta wrażliwość musi być bardzo duża ze względu na to, że umiejętności i predyspozycje uczniów w wieku siedmiu lat są diametralnie różne, są diametralnie inne od umiejętności ucznia, który jest w trzeciej klasie i za moment ten pierwszy etap edukacyjny skończy. Ja też zwracam uwagę, że w tej podstawie programowej dla pierwszego etapu edukacyjnego, jeżeli chodzi o lektury, jest zapis o tym, że są to teksty do czytania wspólnego i indywidualnego, więc też nauczyciel te teksty czyta z uczniami w ramach zajęć, więc tutaj duża taka naprawdę odpowiedzialność, wrażliwość nauczyciela na to, jak ten proces omawiania lektur na ten pierwszy etap edukacyjny zaplanować.
Pani Karolino, z jednej strony mamy mniej, właściwie brak prac domowych, z drugiej strony mamy odchudzoną podstawę programową, co, co należy sądzić, że skutkowałoby, tak jak pani powiedziała, tym większą ilością czasu. I pytanie teraz, co, co pani zdaniem, jak, jaki to ma przynieść efekt, tak? Więcej czasu, mniej zadań domowych. Czy to oznacza, że dzieci w ogóle porzucą pogłębianie wiedzy w domu, czy, czy jest nadzieja rządzących, że, że jednak dzieci y, będą sięgać po książki, dokształcać się, czy, czy rodzice, czy, czy ta rola powinna przypaść teraz rodzicom? Jak, jak, jak to ma wyglądać?
Mhm. I w odpowiedzi na to pytanie na pewno też będzie taka potrzebna bardzo szeroka perspektywa patrzenia, bo ja z jednej strony właśnie zakładam, że polskie rodziny odzyskają więcej czasu wolnego, ale ja obawiam się też pójścia w taką drugą stronę, w taką pewną skrajność, polegającą na tym, że być może będą rodzice, którzy zaczną szukać dla tych zadań domowych, których nie będzie, pewnego substytutu w postaci właśnie poszukiwania kolejnych zajęć dodatkowych, kolejnych zajęć na przykład z korepetytorem. Może zaistnieć właśnie taka sytuacja, że brak tych zadań domowych spowoduje, że rodzice będą poszukiwali dla tego substytutu, a ja powiem od siebie, że na pewno dzieci też potrzebują tego czasu wolnego, czasu wolnego chociażby na taką, jak to nazywamy, swobodną zabawę, zabawę zgodną z ich zainteresowaniami, bo pamiętajmy o tym, że tak naprawdę każda aktywność, której podejmuje się dziecko, czy aktywności, których podejmujemy się jako rodzice wspierający dziecko, one też mają wpływ na rozwój umiejętności, one też dzieci rozwijają, ponieważ czas wolny będzie mógł być wykorzystany na aktywności, które są bliskie rodzinie, w które rodzina lubi się angażować. My na przykład lubimy bardzo grać w gry planszowe, więc już teraz snujemy wizję na temat tego, że będziemy mieli więcej czasu na to, żeby chociażby w te gry planszowe grać, a biorąc pod uwagę rozwijanie u dzieci pewnych umiejętności, czy nawet tego obszaru poznawczego, rozwi- wsparcie rozwoju dziecka, to tego typu aktywności, których podejmiemy się w domu zamiast realizacji zadań domowych, one też będą miały wpływ na rozwój dziecka, na wsparcie rozwoju dziecka tak naprawdę we wszystkich obszarach, oczywiście tych, które też zakłada podstawa programowa, czyli rozwój poznawczy, rozwój fizyczny, rozwój emocjonalno-społeczny. Oczywiście też wiem, że istnieje zagrożenie, że ten czas wolny może być przez dzieci wykorzystywany na przykład na spędzanie czasu przed komputerem, przy konsoli, przed telewizorem, aczkolwiek to są urządzenia elektroniczne. I przynajmniej cały czas zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, co nam przyszłość przyniesie, ale jakby cały czas jest sytuacja, w której to my jako ludzie zarządzamy tymi urządzeniami elektronicznymi, więc znowu tutaj bardzo duża teraz odpowiedzialność po stronie rodziców, bo to jednak oni regulują ten czas dziecka, który ono spędza przy ekranie chociażby komputera czy telewizora, i też odpowiedzialność związana z regulowaniem tego, jakich aktywności na tych urządzeniach elektronicznych podejmuje się. Jeżeli też nie będzie zadań domowych i będzie, tak jak to nazywałam, więcej tego czasu wolnego, to nie ukrywajmy, że też będzie więcej czasu na zaspokajanie tych takich naprawdę podstawowych potrzeb, ważnych dla funkcjonowania każdego człowieka. Chodzi tutaj chociażby o potrzebę spokojnego posiłku albo potrzebę snu, może w dłuższym wymiarze godzin, bo kiedy, tak jak wspominałam właśnie wcześniej, te lekcje były odrabiane nawet wieczorami, to też było to kosztem chociażby tego czasu na sen.
Pani Karolino, ostatnie pytanie. Czy Pani zdaniem coś jeszcze powinno zostać zmienione w edukacji wczesnoszkolnej? A jeśli tak, to co?
Aby nauka była efektywna, jest potrzeba tego, aby dziecko doświadczało, eksplorowało i naprawdę snuję taką wizję edukacji outdoorowej, która jest obecna w szkole, do której uczęszcza mój syn, ale podróżując po wielu placówkach w Polsce, wiem, że jeszcze ta idea takiej edukacji outdoorowej nie dotarła jeszcze do wszystkich placówek w Polsce, a faktycznie nauka czy szukanie przestrzeni przyjaznej nauce, przestrzeni, która wychodzi poza mury szkoły, poza sale lekcyjne, naprawdę wspaniale sprzyja doświadczaniu, eksplorowaniu świata, nabywania wielu kompetencji, też integracji wielu treści kształcenia, bo my na przykład projektując właśnie takie zajęcia outdoorowe, które odbywają się na przykład na boisku szkolnym albo w okolicznym parku, może w lesie, również realizujemy, nauczyciel również na takich zajęciach outdoorowych realizuje założenia podstawy programowej, integruje treści kształcenia. Można podać przykład o tym, że jeżeli nauka będzie odbywała się na przykład w lesie, to mamy tutaj integrację treści związanych z edukacją przyrodniczą, bo uczniowie poznają naocznie poprzez doświadczanie różne gatunki drzew, różne gatunki roślinności. Włączona w to jest równolegle edukacja matematyczna, bo można przeliczać, ile liści znajduje się na przykład na gałęzi danego drzewa. Jak zabierzemy ze sobą tablicę do, chociażby do czytania globalnego z nazwami gatunków drzew, to też możemy rozwijać umiejętności polonistyczne czy kompetencje właśnie nauki czytania, więc jak najbardziej, jeżeli chodzi o prognozę takiej wizji zmian dla edukacji wczesnoszkolnej, to jak najwięcej właśnie zajęć w założeniu edukacji outdoorowej, też takiej, która będzie z dużą odwagą wychodziła poza mury szkoły i poza mury sal lekcyjnych.
Czyli taka wiedza praktyczna.
Zgadza się, jak najbardziej.
Pani Karolino, dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem była pani Karolina Pol, właścicielka firmy, firmy szkoleniowej EduKaPol.
Dziękuję.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.